Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 6 czerwca, jest godzina 11:50, w związku z tym zapraszam do omówienia sytuacji na czterech parach, czterech najciekawszych parach, jakie dla Państwa dzisiaj przygotowałem. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara i tak jak ostatnio jest to euro-dolar w ujęciu 4-godzinowym, dlatego że te ruchy zwykle jakby odbiciowe są na tyle małe, że warto analizować to w krótszym zakresie. Pokazuję jakby też szybsze sygnały z rynku. No przede wszystkim to, co widzimy dzisiaj, to to, że po raz kolejny przekroczyliśmy dość znaczący poziom 1,25. No widać, że kolejna próba wyjścia powyżej, jednak no to nie skończyła się takim powietrznym sukcesem, czyli widzimy tutaj próbę podejścia po ten szczyt na poziomie tak naprawdę 1,2536. No tutaj kontratak ze strony podaży i tak naprawdę to jest jak tutaj, jak Państwo widzą, wyrysowałem taki teoretyczny kanał wzrostowy dla tej pary. No to znaczyłoby to tyle, że bazując na analizie technicznej, jeżeli dzisiejsze te świece zostaną zamknięte powyżej 1,25, to możemy spodziewać się testu 1,26, 24 w krótkim czasie. Niemniej to tak jakby podstawowym tym czynnikiem, który w chwili pcha notowania wspólnej waluty w górę są przede wszystkim wystąpienia bankierów centralnych. Dzisiaj mamy posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego o godzinie 13:45. Zobaczymy decyzję, tak naprawdę dowiemy się na temat decyzji w zakresie stóp procentowych. No powszechnie się oczekuje, że stopy te zostaną na tym rekordowo niskim poziomie 1%. Niemniej nie brak również głosów, że być może w ciągu najbliższych 2 miesięcy Mario Draghi decyduje się obcięcie stóp kolejne 25 punktów bazowych, żeby wesprzeć popyt w strefie euro. No jednocześnie wydaje się, że te oczekiwania zakładające jakieś wsparcie rynku, jakieś dodatkowe akcje ze strony Europejskiego Banku Centralnego, no są troszkę na wyrost. Trzeba pamiętać, że bazując na tej retoryce przedstawicieli Banku Centralnego w Europie, to już poprzednio zakładali, że oni raczej się wstrzymują przed jakimikolwiek działaniami, dlatego że ta inicjatywa musi iść po stronie polityków. Jeżeli Europejski Bank Centralny przystępuje do jakiejś interwencji na rynku długu, bądź też generując jakby tanie pożyczki dla rynku, no to ten stres, tak naprawdę ta presja z polityków lekko ustępuje. Wydaje się, że mamy jakby wygrali trochę czasu, dlatego raczej wydaje się, że dzisiaj nie zobaczymy niczego takiego. Raczej Mario Draghi może się zdystansować od tego całego tematu związanego z Hiszpanią. No jednocześnie jest to również powód tutaj pokrywania tych pozycji krótkich, tym bardziej, że tutaj zgodnie z informacjami uzyskanymi z systemu Reuters, to w tej chwili na rynku trwa zamykanie tych pozycji krótkich. Przede wszystkim jakby dzisiejszy Europejski Bank Centralny to jest jakby taki połowiczny czynnik, a również jutrzejszy Fed, czyli no tutaj oczekiwania są troszkę większe. No, nawet się mówi o tym, że Ben Bernanke może ponownie stwierdzić, że gospodarka wykazuje symptomy zwolnienia, a Fed jest gotów podjąć jakieś niestandardowe działania. No i tutaj niestandardowe działania to jakby dwuznaczne, ponieważ raczej zakładamy, że QE3 jest w tej chwili mało realne.
Do tego to jest tak naprawdę prawdopodobnie to jakieś przedłużenie trwającej Operation Twist, czyli wymiany tych obligacji krótkoterminowych na długoterminowe. I wydaje się, że to jest jakby najbardziej realny scenariusz, no, który jednoznacznie wsparłby popyt na ryzyko na rynkach. Bo jakby ten również poprawiłby się sentyment w stosunku do wspólnej waluty w tym momencie. No i podobnie na eurozłotym tutaj widać, że wczorajsze tak naprawdę 2 dni handlu bez Londynu no, przyczyniły się do umocnienia złotego. Tak naprawdę ruszyliśmy gdzieś z okolic 4,40, wczoraj testowaliśmy 4,37, umocnienie rzędu 3 groszy. No dzisiaj już ewidentnie zeszliśmy niżej. Tutaj jest w tej chwili zakres testowany, to tutaj takie niepełne tak naprawdę wsparcie, poziom 4,35 to jest bardziej taki pełen poziom. Ci z Państwa, którzy czytają te poranne komentarze nasze na stronie BossaFX, wiedzą, że napisałem, że dzisiaj 4,33 to jest taki raczej zakres w tej chwili docelowy. No jak widać, to zostało zrealizowane. I to trzeba wytłumaczyć również takim faktem, że jutro mamy dzień wolny od obrotów w Polsce. W związku z tym no, część graczy chce zająć pozycję dzisiaj, kiedy jeszcze rynek jest jakby w pełni płynny. No i wydaje się, że tutaj również dzisiejsze posiedzenie RPP no niedużo zmieni. Przede wszystkim poznamy o godzinie tak naprawdę 16 komunikat po posiedzeniu RPP i tutaj oczekuje się, że ta stopa zostanie na aktualnym poziomie 4,75. No i zostanie też utrzymana ta jastrzębia retoryka, jednak warto wyczekiwać jakichś komentarzy w zakresie polskiej waluty, ponieważ jakikolwiek komentarz ze strony polskich decydentów mówiący o słabości złotego może być odebrany jako takie nieformalne zapowiedzi interwencji, to może jakby chwilowo ustabilizować polską walutę. No i przechodzimy do takich stricte zagranicznych walut, czyli Aussie, tak zwany AUD-USD, popularny Australijczyk. I tutaj całkowity odwrót tak naprawdę. Widzieliśmy niedawno obcięcie stopy w Australii 25 punktów bazowych, wybronienie dołka, jak widać nie jest on pogłębiony. No i tutaj dane z godziny 3:30. Spodziewany był tutaj PKB za pierwszy kwartał dla gospodarki australijskiej. Spodziewana była wartość 3,2% w ujęciu rok do roku. Tymczasem opublikowana wartość 4,3. No widać, że tutaj ta gospodarka się mocno rozwija i pytanie, jak są stopą, ponieważ stopa została obcięta, a widać, że gospodarka ma dość dużą dynamikę w danym momencie. No niemniej tutaj jakby z technicznego punktu widzenia to 0,98, 95 jest w tej chwili dość znaczącym oporem i wydaje się, że dzisiaj raczej spędzimy dzisiejszą sesję, że gdzieś pod tym zakresem. Oczywiście wszystko jakby jest skierowane w kierunku jutrzejszego wystąpienia Bena Bernanke, bo jeżeli padną te słowa, o których wspomniałem już wcześniej, no to apetyt tym bardziej na surowce, bądź też na waluty surowcowe, jak właśnie AUD, USD, no to może znacząco wzrosnąć na rynku.
I czwarta para to również takich egzotycznych, jak to no nie jest tak zwany major, czyli jedna z głównych par, ale jednak dla nas stosunkowo egzotyczna, czyli jen japoński. No i tutaj wczorajsze wypowiedzi pana Yun Azumi, czyli japoński minister finansów, no zwrócił się do G7 jakby z taką wypowiedzią, z stanowiskiem, iż silny jen afektuje japońską gospodarkę. No i trzeba pamiętać, że Bank Japonii jest gotów do działania na rynku jena tak naprawdę zawsze. Widać, że ta duża zmienność jakby w sensie była broniona w poszczególnych dołkach. No niemniej to, co jest problemem, to stanowisko zagranicy w stosunku do tych interwencji. No raczej niechętnie się patrzy na to, kiedy Japonia osłabia jena. No i stąd właśnie tutaj wydaje się, że jeżeli Yun jakby oficjalnie zwrócił się w kierunku G7, no to jest, rynek odebrał taką możliwość zapowiedź jakiegoś wejścia BOJ na rynek. No i tutaj jakby cały czas wydaje mi się, że jakby takim kluczowym znakiem, tym bardziej, że wiem, że jak Bank Japonii wchodzi na rynek, no to to są ruchy bardzo długie i bardzo duże, także wydaje się, że tutaj można traktować jako ten ostatni taki 80 jenów, że to jest taki psychologiczny duży poziom i jeżeli byśmy zobaczyli jego przekroczenie, no to można oczekiwać gdzieś wybicia w górę, tym bardziej, że to, co wielokrotnie wspominałem, tutaj ten deflacja w rejonie Tokio i pogłębiający się spadek inflacji w całej gospodarce japońskiej, no wyraźnie zaznaczany przez decydentów japońskich. Tym bardziej, że same firmy japońskie cały czas sygnalizują, że silny jen bardzo mocno uderza w ich biznes, dlatego można oczekiwać, że BOJ nie będzie tolerował tego schodzenia, dalszego umocnienia jena. Dziękuję za uwagę.